Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii 99 imion Allah. Dzisiaj będziemy mówić o imieniu Al Malik. Al Malik oznacza władca, pan, król królów. Jest wszechwładny i jest doskonały w swoim panowaniu. Ten, w którego panowaniu jest cała ziemia i wszystko poza nim. On ma w swojej kontroli wszystko, a my nic. Nie ma nic ponad nim, on jest sam. Panuje nad wszystkim, jednak nie żąda zapłaty za to, jak pomaga innym, za to, jak kieruje wszystkim, za to, jak nas podtrzymuje. Jesteśmy Jego sługami, On jest naszym władcą. Jakie są korzyści z recytacji tego pięknego imienia? Al Malik. Ten, kto wyrecytuje to imię 100 razy, Allah obdarzy go bogactwem. Jednak nie jest powiedziane, jakie będzie to bogactwo. Czy to będzie iman, czy to będzie bogactwo finansowe, czy to będzie zdrowie, rysk czy afia. Warto je recytować codziennie. Więc zróbmy to teraz razem. Al Malik, Al Malik, Al Malik, Al Malik, Al Malik. Recytujcie go codziennie. Inshallah. Do zobaczenia jutro.